Witajcie! Jeśli to oglądacie, to znaczy, że chcielibyście dowiedzieć się, jak grać siatę. Ja jestem tutaj po to, żeby was tego nauczyć. Nazywam się Piotr Gruszka, a to jest Janek.
Cześć.
Nieprzypadkowo zaczniemy sobie od zagrywki. Zagrywka bowiem to nic innego jak wprowadzenie piłki do gry, czyli to od niej wszystko się zaczyna. Teraz zacznijmy od ustawienia nóg. Stajemy nogami, rozstawiamy na szerokość naszych bioderek i w zależności, czy jesteśmy praworęczni, czy leworęczni, odstawiamy nogę do tyłu. Ty jesteś praworęczny czy leworęczny?
Prawo.
To odstawiamy przy zagrywce stacjonarnej z miejsca prawą nogę delikatnie do tyłu. Drugim bardzo ważnym elementem przy zagrywce jest podrzut, który umożliwi nam dobrze zagranie piłeczki. Jeżeli stoimy prawą nogą z tyłu i podrzucamy dwoma rączkami piłkę do góry, to lewa ręka musi być wysoko, która nas stabilizuje i całe nasze ciało i jest tak zwanym celownikiem naszej zagrywki. Prawa ręka, która idzie automatycznie z piłką, musimy zwrócić uwagę na łokieć, żeby był jak najszybciej w górze. I staramy trafić zagrywkę dłonią sztywną w nadgarstku. Dobra, spróbujesz? Super. Pamiętajmy, żeby piłeczkę podrzucić troszeczkę przed siebie, żebyśmy mieli ją w zasięgu wzroku. Dobra? Pamiętajmy o nadgarstku, który ma być sztywny. I siłą zagrywki jest nie sama ręka, ale całe nasze ciało, które właśnie jest stabilne dzięki dwóm rączkom w górze, ok? Spróbuj jeszcze raz. Super. Zwróć uwagę, jak mieć nadgarstek. Przy zagrywce stacjonarnej łatwiej Ci będzie przy sztywnym nadgarstku mieć złączone paluszki. Spróbuj jeszcze raz. Super. Podoba mi się to.